Segment S U Vów w Polsce i Europie stanowi obecnie jedną trzecią rynku, dlatego nie mogło zabraknąć przedstawiciela Volkswagena w grupie samochodów luksusowych, jakim jest najnowszy Touareg. Obecna trzecia generacja jest dłuższa i szersza od poprzednika, a dzięki zastosowanemu aluminium masa spadła o ponad sto kilogramów. W tym modelu zastosowano tylną oś skrętną, która poprawia zwrotność i zwiększa stabilność pojazdu przy szybszej jeździe. Zawieszenie nowego Touarega jest w pełni pneumatyczne. Bogata gama silnikowa obejmuje jednostki benzynowe i wysokoprężne V sześć i V osiem o mocy od dwustu trzydziestu jeden do czterystu dwudziestu jeden koni mechanicznych. Podsumowując, trzecia generacja Volkswagena Touarega oferuje najwyższą jakość i zaawansowane technologie. Aby poznać nowego Touarega, zapraszam do salonu Volkswagen Plichta.